Noc Samhain była czasem szczególnym dla Celtów. Według wierzeń w noc Wigilii Samhain duchy osób, które zmarły w trakcie minionego roku oraz tych, które się jeszcze nie narodziły, zstępują na ziemię w poszukiwaniu żywych, by w nich zamieszkać przez okres następnego roku. Dlatego Celtowie po odprawieniu rytuałów symbolicznie gasili wszelkie ognie, ogniska i pochodnie, żeby ich domy wyglądały na zimne, opuszczone, niegościnne. Sami zaś ubierali się w stare, podarte ubrania i chodzili po wsiach, udając zapuszczonych włóczęgów, dzięki czemu w ich ciałach miał nie zechcieć zamieszkać żaden duch. Samhain przypada w nocy z trzydziestego pierwszego października na pierwszego listopada. Dla Celtów był to znak, aby sprowadzić bydło z pastwisk do domostw. Część sprowadzonego bydła była przeznaczana na ubój. W ten sposób pozyskiwano mięso na zimowe zapasy, a to, co zostało jeszcze na polach i drzewach, należało zebrać, ponieważ uważano, że po Samhain wszystko to, co nie zostało zebrane, czego nie zdążono zebrać, należało już do świata po drugiej stronie. Święto Samhain kończy rok kalendarzowy i zwiastuje nadejście zimy. Rozpoczyna symbolicznie okres ciemności, ciemniejszej części roku. To właśnie teraz robi się coraz chłodniej, dni stają się wyraźnie krótsze, a noce coraz dłuższe, a my chętniej siedzimy w ciepłych domowych pieleszach, popijając gorące napoje. Celtyccy druidzi wiedzieli, iż w Samhain zaciera się granica między światami, światem materii, ludzi żywych, opakowaniach mięsnych i światem niematerialnym. Dlatego też w tym czasie duchom, zarówno złym, jak i dobrym, łatwiej jest przedostać się na tę stronę. Otwierają się symboliczne wrota ze świata umarłych, przez które przechodzą dusze, by żyć pośród ludzi przez następny rok, by znów zasmakować życia i zmysłów materii.
Duchy przodków czczono i zapraszano do domów, zaś złe duchy odstraszano. I właśnie z potrzeby odstraszania złych duchów ma wywodzić się zwyczaj przebierania w dziwaczne stroje i zakładanie masek przypominających demony na Samhain. Samhain jest również czasem wzmożonej aktywności czarownic, sabatów, wykonywania różnego rodzaju rytuałów czy składania ofiar. Ostatecznie jednak ta data ma potężny wymiar energetyczny i symboliczny ponad wszelkie religie i wszelkie wierzenia. To czas absolutnie wyjątkowy, magiczny w wymiarze czysto sprawczym, właśnie poprzez potężną emanację jej egregora. Mrok zaczyna górować nad jasnością i przejmuje władzę nad światem. Światło schodzi do podziemi, chowa się za progiem swojej bezpiecznej siedziby do czasu, gdy znów w tej cyklicznej sztafecie zasiądzie na tronie.